Tlenki to są związki, które są tworzone przez coś oraz przez tlen na minus drugim stopniu utlenienia lub jak to wolą mówić w szkołach podstawowych, dwuwartościowy tlen. Ja jednak będę mimo wszystko operował stopniami utlenienia, bo pozwalają one lepiej zrozumieć chemię. Ale dalej, to coś, co razem z tlenkiem tworzy tlenek, może być albo metalem, i tutaj uwaga, nie uwierzycie, wtedy będziemy mieli do czynienia z tlenkiem metalu, albo może to coś być niemetalem, i tutaj kolejna rewelacja, będziemy mieli do czynienia z tlenkiem niemetalu. I tutaj szybkie powtórzenie. Na układzie okresowym ta żółta linia oddziela od siebie metale od niemetali. I między nimi jest jeszcze taka grupa półmetali, ale nie zajmujmy się nimi na razie i po prostu uznajmy, że należą one do niemetali. No i jak tlenek będzie tworzony przez atom z pierwszej grupy układu okresowego, to zawsze będą w tym tlenku dwie sztuki tego atomu i jedna sztuka atomu tlenu. Nazwy tych związków będą następujące: tlenek wodoru, tlenek litu, tlenek sodu, tlenek potasu, tlenek rubidu i tlenek cezu. Po nazwach tych tlenków nie będzie żadnej rzymskiej cyfry w nawiasie, ponieważ te atomy mogą tworzyć tylko jeden konkretny tlenek, więc nie ma konieczności wskazywać tą rzymską cyfrą, o który konkretny tlenek chodzi. W przypadku tlenków tworzonych przez atomy z drugiej grupy, to w budowie tlenku będzie jedna sztuka tego właśnie atomu, jedna sztuka tlenu. Nazwy tych tlenków będą następujące: tlenek berylu, tlenek magnezu, tlenek wapnia, tlenek strontu i tlenek baru. Tutaj również po nazwie nie będziemy umieszczać żadnej cyfry rzymskiej z tego samego powodu. I to była ta prostsza część, bo pozostałe pierwiastki mogą tworzyć wiele różnych tlenków. No i wtedy będzie konieczność zapisania tej liczby rzymskiej za daną nazwą. I możemy mieć do czynienia z dwiema sytuacjami, gdy musimy zamienić nazwę tlenku na wzór sumaryczny albo wzór sumaryczny na nazwę tlenku. Zacznijmy od tej drugiej sytuacji. Mamy tutaj związek, który składa się z jednego atomu żelaza i jednego atomu tlenu. Musimy zapisać nad naszym tlenem taką wirtualną minus dwójkę, która odpowiada stopniu utlenienia tlenu. Trzeba nam wiedzieć, że taki związek musi mieć zerowy stopień utlenienia, a więc żelazo, żeby wyzerować ten ujemny ładunek utlenienia, musi być na plus drugim stopniu utlenienia i stąd wiemy, że to będzie tlenek żelaza 2. W drugim przykładzie również zapisujemy nad tlenem wirtualną minus dwójkę. Mamy tu trzy atomy tlenu, więc sumarycznie stopień utlenienia będzie wynosił minus 6. Dwa atomy żelaza, żeby wyzerować ten ładunek, muszą posiadać trzeci stopień utlenienia, bo 3 razy 2 równa się 6, a więc ten tlenek to będzie tlenek żelaza 3.
W trzecim przykładzie mamy dwa atomy wanadu i 5 atomów tlenu. Każdy atom tlenu ma nad sobą wirtualny minus drugi stopień utlenienia, a więc łącznie ten stopień jest minus 10. Mamy dwa wanady, a więc każdy musi być na piątym stopniu utlenienia, żeby ogólny stopień utlenienia cząsteczki wynosił 0, a więc ten tlenek będzie się nazywał tlenek wanadu 5. I tutaj mamy kolejne przykłady, ale na początku 3 sekundy, żebyście mogli sami nazwać te tlenki. Dobrze, a więc tu kolejno będziemy mieli do czynienia z tlenkiem siarki 1, z tlenkiem siarki 6, tlenkiem azotu 2 i tlenkiem azotu 5. Przejdźmy teraz do drugiego wariantu, gdzie będziemy musieli zamienić nazwy tlenków na ich wzory sumaryczne. W pierwszym przykładzie mamy tlenek chromu 3, więc na początku zapiszmy symbol chromu i symbol tlenu. Nad tlenem zapisujemy wirtualną minus dwójkę, a nad chromem, skoro to jest tlenek chromu 3, zapisujemy wirtualną trójkę. Żeby ogólny stopień utlenienia tej cząsteczki wynosił 0, to muszą się na nią składać dwa atomy chromu i 3 atomy tlenu, ponieważ 2 razy 3 równa się 6, a 3 razy minus 2 równa się minus 6. To się zeruje. Drugi przykład to tlenek azotu 1. Tutaj również na początku zapisujemy symbol azotu i symbol tlenu. Nad tlenem wpisujemy minus dwójkę, a nad azotem jedynkę. Potrzebne są dwie jedynki, żeby zrównoważyć jedną minus dwójkę, a więc wzór sumaryczny tego tlenku to będzie N2O. W tlenku fosforu 2 zapisujemy symbol fosforu, nad nim wirtualna dwójka, symbol tlenu, nad nim wirtualna minus dwójka i widzimy, że tutaj już łączny ładunek cząsteczki wynosi 0, a więc nie musimy nic dopisywać, już mamy gotowy wzór sumaryczny naszego tlenku. Tutaj mamy kolejne trzy przykłady, ale na początku 3 sekundy dla Was, żebyście mogli zapisać wzory sumaryczne tlenków. Dobrze, a więc tlenek węgla 2 będzie składał się z jednego atomu tlenu i jednego atomu węgla. Tlenek węgla 4 będzie się składał z jednego atomu węgla i dwóch atomów tlenu. Natomiast tlenek chloru 7 będzie się składał z dwóch atomów chloru i 7 atomów tlenu. Jeśli chodzi o zasadniczą część tego tematu, to jest już wszystko, ale jeszcze powiem o dwóch takich sprawach powiązanych z tym tematem. Mianowicie tlenek fosforu 3 nie ma wzoru sumarycznego P2O3, tylko P4O6, a tlenek fosforu 5 nie ma wzoru P2O5, jakby mogło się wydawać, tylko wzór P4O10. Jest to spowodowane tym, że te zapisy odzwierciedlają to, jak te cząsteczki wyglądają w rzeczywistości. I choć może wydawać się to nieintuicyjne, bo w szkole nas zawsze uczą, żeby skracać te liczby na dole, jeśli jest to możliwe, to tutaj w tym przypadku nic nie skracamy i po prostu wzory sumaryczne tych dwóch tlenków trzeba zapamiętać. Ostatnią kwestią będzie tlenek fluoru, a raczej powinienem powiedzieć fluorek tlenu.
Bo jak tworzymy nazwę, to zaczynamy od pierwiastka bardziej elektroujemnego, a tak się składa, że fluor jest jedynym pierwiastkiem bardziej elektroujemnym od tlenu. Tak samo w zapisie. Tlen będzie przed fluorem, bo tutaj zaczynamy od pierwiastków najmniej elektroujemnych, a kończymy na pierwiastkach najbardziej elektroujemnych. I w końcu będzie to jedyny przykład, gdzie tlen będzie na dodatnim stopniu utlenienia, mianowicie na drugim stopniu, a fluor będzie na minus pierwszym stopniu utlenienia, a więc wzór sumaryczny tego fluorka to będzie OF2.